Witajcie, drodzy. Dzisiaj w klasycznej przygodzie prawdziwy klasyk. Auto z potężną historią w motorsporcie. Starty w serii DTM. Rocznik 1992. Alfa Romeo 155 V6. Samochód z historią z Niemiec. Co ciekawe, z książką serwisową nawet. Samochód z roku 92. Z niespotykanym w tym modelu bardzo rzadkim silnikiem Busso V6. Alfa Romeo 155 charakteryzuje się bardzo ostrymi liniami nadwozia. Ostra kreska projektanta. Auto znajduje się w stanie takim blacharskim i mechanicznym, raczej do naprawy, mniejszej lub większej, ale stopień oryginalności tego auta jest dość wysoki. Wnętrze samochodu, drewno połączone ze skórą. Co ciekawe, o wyjątkowości tego modelu mogą świadczyć loga Alfy Romeo zarówno na przednich fotelach, jak i na tylnych. Mimo 92 roku samochód posiada już poduszkę powietrzną. Samochód posiada ABS. Posiada, jak widzicie, klimatyzację automatyczną. Również na zegarach znaczek Alfa Romeo.
Na wyposażeniu 4 elektryczne szyby. Tu jest sterowanie tylnymi szybami. Oczywiście z przodu sterowanie szybami przednimi. Drewniana kierownica. Drewniane wstawki. To jest faktycznie chyba, słuchajcie, jakiś fornir. Bo tutaj widać przy pęknięciach, że to jest, wydaje mi się, coś w rodzaju forniru. Klimatyzacja, tak jak widzicie, automatyczna. Fotele skórzane z podłokietnikiem. Sterowanie elektryczne i co ciekawe, może włączymy zapłon. Co ciekawe, działa. Ło. Alfa słynie z tego, że chochliki jakieś elektryczne się tutaj znajdują. Ale tak jak widzicie, możliwość elektrycznego sterowania fotelami. Również podłokietnik z tyłu. Antena była zamontowana na dachu. Jest w bagażniku już urwana. Auto miało kiedyś instalację gazową, którą ktoś, któryś z wcześniejszych właścicieli wymontował. No tutaj mamy takie bardzo ładne, podłużne pęknięcie szpachli. Więc ktoś tu już coś kiedyś robił. Generalnie auto całe było malowane. To widać. Auto jest świeże, zobaczcie, po konserwacji uszczelek, po wymyciu takim dokładnym, a więc silikon i tak dalej, no ale tak jak widzicie, części te lakiernicze są w słabym stanie. Szyby 9,2 rok, więc przynajmniej ta szyba i ta oryginalna. Również na progach Alfa Romeo, również fotel pasażera sterowany elektrycznie. Oczywiście również też sterowane elektrycznie lędźwie.
Tu z przodu jakieś małe przygody były. Wgięty błotnik nad kołem, tutaj przy kierunkowskazie. Natomiast lampy są oryginalne, boschowskie. Również halogeny Carello. Oryginalne. Chociaż zderzak wydaje mi się, że był wymieniany, ponieważ jest czarny, a samochód jest grafitowy. Słupek A, tutaj widzimy, nosi już ślady wcześniejszych napraw i pojawia się rdza. Więc to są rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Oczywiście połamane lusterka, jak to w Alfie 155. Połamana klamka. No to jest wszystko oczywiście do zrobienia, ale to są takie mankamenty, które mogą odstraszać, kiedy interesujecie się takim samochodem. Tu przednia szyba też widać była naprawiana, prawdopodobnie wymieniana. Zaraz zobaczymy, z którego jest roku. Tylna szyba jest 9,2 rok. Tu też 9,2, więc albo ktoś przy naprawie postarał się znaleźć z tego samego roku, albo jeszcze są szyby boczne, tylne, oryginalne. Podobnie też jak szyba tylna. Widzicie, nie wiem, czy to widać, na dole jest dwójeczka. O, teraz widać dwójeczka, a więc rocznik 9,2 tego elementu. Zobaczmy jeszcze boczną szybę. Tu przednią, tutaj jest trójeczka. Nie wiem, czy to widać. O, teraz widać, tu jest trójeczka. No i oczywiście nieudolne oklejanie przy malowaniu. Jakby był problem ze zdjęciem, to już ja nie rozumiem takich napraw. A jeszcze przednia szyba, zobaczmy. O, przednia szyba Alfa Romeo i 9,4. 9,4. Ciekawe. Czyli szyba była wymieniana albo od innego samochodu założona, po prostu. I tak mi się wydaje, tak jest chyba najrozsądniej myśleć. Albo kiedy auto miało 2 lata, była szyba wymieniona, ale wydaje mi się, że to nie robił, zobaczcie, warsztat autoryzowany. Chociaż różne rzeczy się słyszało o warsztatach Alfy Romeo. Ok, zobaczmy silnik.
A propos, słyszeliście kawał o właścicielu Alfa Romeo? Dlaczego właściciele Alfa Romeo nie mówią do siebie dzień dobry, kiedy spotkają się na ulicy? Bo już rano widzieli się w warsztacie. <laughs> Alfa Romeo 155 V6. Tutaj widzimy jednostkę w układzie V. Tu mamy 3 cylindry i tutaj mamy kolejne 3 cylindry. Samochód miał wcześniej instalację gazową, po czym widzimy o jakieś takie pozostałości, które na pewno nie wpływają dobrze na pracę tej jednostki. Ale co ciekawe, samochód wydaje się, poza tym, że był odświeżony kiedyś lakierniczo, to wydaje się oryginalny, bo tak jak tutaj widzimy, oryginalna wlewka i to nie jest nowa wlewka, ona już ma wiele lat. Tutaj zalecany olej Special Formula Selenia 10W40. Ciekawe, że akurat taki. Tutaj mamy oryginalne wlepki Alfa Romeo, oczywiście tabliczka znamionowa, oczywiście naklejki informujące tutaj o układzie chłodniczym, tutaj chyba o klimatyzacji. Oczywiście ABS, tak jak widzicie. Poszukajmy jeszcze, gdzie możemy znaleźć oryginalne części tego samochodu. Tu jest depo, a więc to na pewno nie jest część oryginalna do tego auta. Z drugiej strony też jest depo. Tu jest też depo, więc kierunkowskazy te boczne zostały wymienione. Tutaj widać jakieś drobne ślady napraw. Tutaj na tej masce, więc coś tu kiedyś się działo. O, tutaj nawet nie takie drobne ślady napraw. Albo po prostu blacha pękła. Tak, to jest blacha, to nie jest szpachla. Uff, już myślałem.
Generalnie auto jest jezdne. Poza dziurawym układem wydechowym. No i oczywiście no nie za specjalnym układem tym dolotowym, bo jeśli o to chodzi, no to auto przerywa, krztusi się, czasami nie chce przyspieszyć. Wiadomo, to wszystko trzeba posprawdzać, być może jeszcze część instalacji gazowej się pozbyć. Tu widzicie ciekawy, ciekawy motyw z otwieraniem bagażnika poprzez odchylenie znaczka na bok. O, i tu mamy kolejną rzecz świadczącą o oryginalności. Lakier 638A. 638A. Lampy tylne z logiem Alfa Romeo. Coś mi nie może ten telefon dzisiaj znaleźć ostrości. Opona popękana. Zobaczcie, jaki duży bagażnik. Auto bliźniacze z Fiatem Temprą, z Lancią Dedrą, którą też będę mógł Wam pokazać. Ciekawe tylne błotniki, podobnie jak w Temprze, odkręcane, niespawane. Zobaczcie. Tylne błotniki odkręcane, podobnie jak przednie. To jest dość ciekawe. Bardzo ładna tapicerka skórzana, oczywiście do odnowienia, ale już zaimpregnowana, natłuszczona, żeby trzymała swoją strukturę, nie pękała. Tak, natomiast tutaj w środku, tu oczywiście nadkola również, nadkole tylne, słupek B, to wydaje mi się również było malowane. I nie wiem, czy tu nie powinno być jakichś fabrycznych jeszcze naklejek. Na drzwiach ich nie ma. Również na wnękach drzwi nie ma. Jest na tylnej i przedniej klapie. Jak widzicie, uszczelki się błyszczą, bo zostały świeżo co pokryte silikonem. Także celowo tego nie wycieram, bo chcę, żeby ten silikon po prostu sobie stopniowo wsiąkł w te uszczelki. Samochód taki tak będzie stał.
Koła, jakie tutaj mamy. Tu akurat to są oczywiście fabryczne felgi. Tutaj mamy Alfa Romeo napis, również dekielek Alfa Romeo. Błotnik, jak widzicie, cały wypiaskowany od pewnie kamyczków żwiru, piasku. Opony 195 50 R R15. Tutaj również ogniska rdzy się zaczynają. Jak i tutaj widzimy jakieś, zobaczcie, braki. Ale ogólnie samochód prezentuje się jako baza taka do renowacji, do odnowienia. Prezentuje się bardzo ładnie. Oczywiście układ wydechowy będzie trzeba naprawić, prawdopodobnie wymiana kluczowych elementów, jak nie całości. Samochód posiada również centralny zamek. No, ale przejedziemy się, zobaczycie, jak to auto jedzie. No tutaj, tak jak mówię, szału nie ma, ponieważ samochód wymaga regulacji, wymaga również wymiany takich kluczowych elementów mających wpływ na pracę silnika, jak układ wydechowy. Również te przewody zasilające, które Wam pokazywałem, tam samochód jest po demontażu instalacji gazowej. W związku z tym no też trzeba to przejrzeć, czy to aby na pewno zostało dobrze zrobione. No to odpalmy, jak ta V6 pracuje.
Ale żwawo się zbiera ten samochodzik. Oczywiście wszystko trzeba w nim przejrzeć, ale jest dość sztywny. Skrzynia biegów wchodzi bardzo topornie. Samochód bardzo również gubi olej, a więc trzeba sprawdzić. Olej w silniku jest na pewno, natomiast olej w skrzyni trzeba sprawdzić. Coś tam się dzieje, którymś simmeringiem musi puszczać. Tak, skrzynia biegów jest bardzo nieprecyzyjna. Jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie. Wydaje mi się, że samochód warty renowacji, warty zainteresowania. Pozdrawiam Was, do usłyszenia.